Uroczysta Msza Święta, pieśni patriotyczne, program artystyczny w wykonaniu uczniów, a także złożenie kwiatów przy symbolicznej mogile rozstrzelanych. Tak 1 marca w Nowinach obchodzono Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, czyli tych, którzy mieli odwagę sprzeciwić się władzy ludowej i prowadzili działalność antykomunistyczną.
My musimy o nich pamiętać, tak jak pamiętamy o tych wszystkich, którzy walczyli podczas II wojny światowej, tak jak się to potocznie mówi, i pod okupacją niemiecką, i pod okupacją sowiecką. To, co się działo po 1944 roku, to już walka z okupacją sowiecką, najpierw na Kresach Wschodnich, a później od 1945 roku tu. Jeżeli nie będziemy o nich pamiętali, to po prostu ta ich walka nie miała najmniejszego sensu. Ta ich największa danina, jaką złożyli, danina własnego życia.
Specjalnie na uroczystości patriotyczne do Nowin przyjechała delegacja powiatu pruszkowskiego na czele ze starostą Maksymem Gołosiem.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby oddać hołd i cześć bohaterowi, żołnierzowi niezłomnemu, który zginął tutaj na waszej ziemi. Chciałbym oddać nie tylko hołd jemu, ale również pokazać, że w powiecie pruszkowskim bardzo nam zależy na tym, żeby historia o żołnierzach niezłomnych była tą historią, która może kształtować młode pokolenie. Chcieliśmy też poprzez tą wizytę pokazać, że zaczynamy do tej historii sięgać i ta spuścizna, którą dali nam żołnierze niezłomni, jest tą spuścizną, którą chcemy pokazać młodemu pokoleniu.
Nowińskie obchody patriotyczne rozpoczęły się w kościele parafialnym pod wezwaniem Chrystusa Odkupiciela w Nowinach. Uroczystą mszę świętą koncelebrował proboszcz nowińskiej parafii, ksiądz dziekan Józef Kubicza wraz z księdzem prałatem Marianem Mikołajczakiem, proboszczem parafii świętego Kazimierza w Pruszkowie. Po mszy świętej delegacje udały się pod pomnik w Zgórsku, gdzie odbyły się dalsze uroczystości obchodów poświęconych pamięci żołnierzy wyklętych. Przedstawiciele władz samorządowych wraz z zaproszonymi gośćmi i mieszkańcami złożyli kwiaty pod symboliczną mogiłą rozstrzelanych w Zgórsku partyzantów Armii Krajowej oraz organizacji Wolność i Niezawisłość.
O nich zapomniano. Przez wiele lat nie mówiono o tych żołnierzach, o tych ludziach, a teraz powoli ta pamięć jest odkrywana dla powszechnej wiedzy i dla wszystkich, którzy chcą tą tematyką się zainteresować.
Dzisiaj wyjątkowo również delegacja z Pruszkowa.
Dziś ten dzień uroczysty był też wyjątkowo taki podkreślony i poprzez wizytę przedstawiciele powiatu pruszkowskiego zapytali się, czy mogliby uczestniczyć w tych obchodach tutaj na terenie naszej gminy. Przyjechała liczna delegacja razem też z młodzieżą, z uczniami gimnazjum w Nadarzynie.
Gościem honorowym spotkania był podpułkownik Mirosław Smerdzyński, a także Józefa Życińska, żona rozstrzelanego w Zgórskim Lesie Aleksandra Życińskiego, pseudonim Wilczur, oraz Grażyna Kotońska, siostra rozstrzelanego Karola Łoniewskiego, pseudonim Lew.
Co pani czuje, stojąc tutaj dziś przy grobie brata, przy symbolicznej mogile?
To jest zawsze dla mnie bardzo trudne, dlatego że moja mama nie doczekała momentu ani unieważnienia wyroku. Jedyną rzecz, którą by usłyszała, to od właśnie redaktora Ludwika Kotońskiego, gdy wrócił z archiwum kieleckiego sądu, powiedział: proszę pani, pani syn był bohaterem. Potem za rok już zmarła, także nie dożyła ani na ulicy jego imienia w Nadarzynie i całej działalności młodzieży, wspaniałej działalności młodzieży. Jest to dla mnie zawsze bardzo wzruszające, zatykające, bo to jest miejsce, które, zresztą jak wiem, tutaj być może stoimy na mogiłach, ale jest dobrze, że już od kilkunastu przynajmniej lat można głośno mówić, że nikt nie może mi powiedzieć w oczy, że brat był bandytą, bo nie był, bo był bohaterem.
Jak podkreślano podczas uroczystości patriotycznych, trzeba pamiętać o tych, którzy przelali krew za ojczyznę. Uroczyste obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych uświetniły występy chóru Nowiny oraz orkiestry Dętej, a także uczniów ze Szkoły Podstawowej w Nowinach oraz Szkoły Podstawowej imienia generała Antoniego Hedy, pseudonim Szary w Kowali.